Zdradzę wam pewną tajemnicę. Z tymi czytaniami podczas mszy świętych to nie jest tak, że ktoś wyciął różne fragmenty, tak podrzucił i co spadło w jednym miejscu, to akurat znalazło się w tej konkretnej niedzieli. Te czytania mają konkretny sens. To znaczy, jeżeli popatrzymy sobie na czytania z niedziel, to zawsze jest jakieś połączenie między pierwszym czytaniem a Ewangelią. Z drugim jest pewien problem, ale zwykle pierwsze i Ewangelia są jakoś połączone. Albo siebie nawzajem tłumaczą, albo jedno drugie zapowiada. W każdym razie jakiś związek tam zawsze jest. I teraz u Jeremiasza w pierwszym czytaniu słyszeliśmy o krzewie. Słyszeliśmy o takim, które jest zanurzone, które ma korzenie zanurzone w płynącej wodzie, i o drugim krzaku, który rośnie na pustyni. W Ewangelii słyszymy o błogosławieństwach i o biada. Więc chciałbym, żebyśmy się dzisiaj skupili na tym krzaku, co rośnie na pustyni, czyli żebyśmy się skupili na tym Jezusowym biada. To drzewo, które wybiera miejsce spalone, ziemię słoną, ziemię bezludną. Zobaczcie, czy taki krzew umiera? Czy taki krzew umiera? Czy taki krzew jest skazany na zapomnienie? No jeżeli moglibyśmy sobie przeglądnąć atlasy geograficzne, to się okazuje, że na pustyni życie ma się całkiem nieźle. To znaczy roślinność tam jakaś rośnie. Tylko że to jest takie życie na 10%, na 5%. Nie? Tam nie będzie wielkiego rozkwitu, nie będzie uwolnienia potencjału, będzie raczej walka o przetrwanie. Więc zobaczcie, jeżeli Jezus nam dzisiaj mówi biada, jeżeli tobie mówi biada, to mówi tobie dlatego, że żyjesz na 10%, na 5%. Nie walczysz o przetrwanie, a jesteś powołany do życia wielkiego. Jesteś powołany do pełni, do radości, do wolności. Jesteś powołany do tego, żeby swoje korzenie zapuszczać w wodę płynącą. Nie? Bo wtedy, jak w nią zapuścisz swoje korzenie, to obojętnie, co cię spotka w życiu, jakie burze, jakie upały, to to nie zmąci twojego życia. I teraz pierwsza rzecz. Biada bogaczom. Biada bogaczom. To jest w ogóle bardzo ciekawe biada, bo jeżeli sobie popatrzymy na Stary Testament, to jest tam powiedziane jednoznacznie, że bogactwo jest objawem Bożego błogosławieństwa, Bożej przychylności. No to dlaczego Jezus mówi biada?
W Starym Testamencie znajdziemy, mimo że jest mowa o tym, że bogactwo jest znakiem jakiegoś błogosławieństwa Bożego, to mimo tego widzimy wielokrotnie, że szczególnie prorocy bogaczy upominają. Bo mimo tego, że są bogaci, że są błogosławieni, no to jakoś się sprzeniewierzają temu bogactwu. Pamiętacie nawet Jezus, tę opowieść o Łazarzu i bogaczu? Bogacz żył i używał, a u jego domu, u jego drzwi Łazarz umarł. Umarł biedak między psami. I biedny ten Łazarz zasiadł po śmierci na łonie Abrahama, a bogacz został potępiony. Pamiętacie tę opowieść o innym bogaczu, któremu obrodziło pole? Wielkie zboże i on sobie myśli, dobra, to zbóżmy to moje spichlerze, postawmy większe. I jak je sobie wypełnię, to powiem sobie, teraz możesz żyć, teraz możesz używać. Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają od ciebie twojej duszy. Nie? Problemem wcale nie jest posiadanie. Problemem wcale nie jest posiadanie, bo ono jest widziane jako Boże błogosławieństwo. Problemem jest zamknięcie swojego serca. To jest prawdziwy problem. Zamknięcie swojego serca. Mało tego, utożsamienie swojego ja z tym, co się posiada. Czyli zamknięcie się w swoim skarbcu. Zamknięcie się w swoim spichlerzu. I teraz zatem Jezusowe wezwanie nie chodzi o to, żebyś teraz stał się biedny. Chodzi o to, żebyś stał się ubogi. Masz stać się ubogi, bo biedny i ubogi to są różne terminy. Masz stać się ubogi, to znaczy, żebyś zobaczył, że jesteś bezpieczny, obojętnie ile posiadasz. Obojętnie. Żebyś stał się ubogi, to znaczy, że jesteś wartościowy, obojętnie ile masz na koncie. Jesteś w pełni wartościowy, obojętnie jak jesteś w stanie się ubrać. Więc, bo twoim bogactwem, jedynym bogactwem, tym bogactwem, z którego trzeba się chlubić, tym bogactwem, w które trzeba się ubierać, jedynym, w którym warto, którym trzeba położyć zaufanie, jest to, że jesteś przez Boga kochany. Nie ma innego większego bogactwa. Więc kiedy się w nie ubierzesz, to trzeba całemu światu pokazywać, że jesteś przez Boga kochany. I jak to zobaczysz, że jesteś kochany przez Pana Boga, no to wtedy swoje korzenie zapuścisz właśnie w tę wodę, wodę pełną życia.
Drugie, biada sytym. I znowu właśnie nie chodzi o to, że mamy głodować. Nie chodzi o to, że mamy przechodzić na dietę. Choć jak spojrzałem na wagę, to myślę sobie, może to jest dobry pomysł. Po zimie zawsze. Teraz dobry czas, żeby zrobić formę. Masa już jest. Chodzi o to, że problemem jest to, kiedy swoje życie ukierunkowałeś na zaspokajanie swoich potrzeb. Problemem jest to, że swoje życie ukierunkowałeś na zaspokajanie swoich pożądań, swoich apetytów. Nie? Tak jakby można było powiedzieć, że żyć to znaczy konsumować. Że żyć to znaczy kupować, najadać się wycieczkami, wakacjami, zdobywać kolejnych partnerów, do kolejne doświadczenia. Ja nie wiem, czy ja już tego kiedyś nie mówiłem. Kiedyś wstrząsnęła mną rozmowa z jednym studentem, młodym chłopakiem. Mieszkał razem z dziewczyną i kiedyś tak żeśmy zeszło nam na ślub to w rozmowie i on mówi, nie, że absolutnie ślub nie wchodzi w grę, nie ma takiej opcji. No bo on chce korzystać z życia. On chce korzystać z życia. Chce wycisnąć to życie do ostatniej kropelki. Chce podróżować, korzystać, cieszyć się. Jak tak posłuchałem tego człowieka, no to zobaczyłem, nie? Życie ukierunkowane na zaspokajanie pożądań. Nie? I jak tego słuchałem, to naprawdę ja nie miałem wrażenia, że takie jego nastawienie daje poczucie bezpieczeństwa. I pomyślałem sobie dalej, że może to dobrze, że oni nie biorą ślubu. Bo nie wiem, czy takie małżeństwo by jakoś długo potrwało. Zobaczcie, w Jezusowym wezwaniu biada sytym pobrzmiewa takie zamknięcie też na drugiego człowieka, a skoncentrowanie na sobie, na swoich pożądaniach, na swoich apetytach. A tymczasem my jesteśmy powołani, żeby kochać. Jesteśmy powołani, żeby drugiego kochać, żeby drugiemu służyć. W biada bogaczom mówiliśmy, że pierwszym krokiem jest przyjęcie tego, że to Bóg nas kocha. A teraz chodzi o to, żeby kochać innych. Tak samo jak my jesteśmy kochani. Więc nie liczy się pytanie, jak ja mogę zaspokoić swoje głody, ale jak ja mogę drugiego bardziej kochać.
Bo to służba, bo to miłość jest w stanie zaspokoić największy głód twojego życia. Zaspokojenie nie da ci konsumpcja i pożeranie kolejnych rzeczy. Poczucie sensu da ci miłość. Kochanie drugiego człowieka, bo to służba drugiemu daje spełnienie. Więc jak to zobaczysz, to wtedy swoje korzenie zapuścisz w wodę płynącą. Taką wodę pełną soli mineralnych, które dadzą ci siłę, dadzą ci witalność. Dadzą witalność twojemu życiu. I trzecia rzecz. Biada, gdy was chwalą. Biada, gdy was chwalą. I znowu nie chodzi o to, żeby o nas mówili źle. Że to jest dobrze, kiedy o nas mówią źle. A to jest źle, kiedy o nas mówią dobrze. Ale chodzi zwyczajnie o szukanie zaszczytów. Chodzi o szukanie zaszczytów. Pamiętacie, jak Jezus punktuje faryzeuszów, że sobie przedłużają szaty, żeby się ludziom pokazać, żeby podkreślić swoją pobożność? Albo jak punktuje ludzi, którzy się modlą na pokaz, którzy lubią być pozdrawiani, rozpoznawani z tego względu, że pełnią jakąś Bożą służbę. Więc problemem jest to, kiedy my urastamy w pychę, kiedy szukamy zaszczytów, kiedy szukamy docenienia, szczególnie wtedy, kiedy naszą pychę karmimy naszym życiem duchowym i religijnym. Wtedy to jest problem. Więc swoje korzenie zapuść nie w ziemię bezludną, ale w wodę życia. Bo jesteś kochany przez Boga, jesteś bezpieczny. I dlatego, że jesteś bezpieczny, możesz spokojnie drugiego człowieka kochać. Możesz też w pełni kochać tego, który ciebie pokochał. On ukochał cię pierwszy, a więc skoro tak, to i ty możesz Jego kochać. Nie musisz karmić swojej pychy, nie musisz karmić swoich apetytów, nie musisz swojej wartości upatrywać w tym, co posiadasz, bo jesteś kochany. A skoro jesteś kochany, to kochaj. Zobaczcie, jak czytamy tę Ewangelię, to za każdym biada stoi wielkie błogosławieństwo. Jezus mówi biada, dlatego, że mu jest przykro, że mu jest głupio, że my nie bierzemy tego wielkiego błogosławieństwa, które na nas czeka. Więc można by się dzisiaj zapytać, to które biada jest dla ciebie? Które biada jest dla ciebie? I dlaczego to warto się zapytać? Bo za każdym biada stoi wielkie błogosławieństwo. Więc jak sobie to znajdziesz, to swoje, to będziesz wiedzieć, jak wielkie błogosławieństwo Bóg przygotował dla ciebie. Jak wielkie dobro chce ci dać.